Jesteśmy w terenie z wykrywaczem Solfernus. Znajdujemy się pod linią energetyczną wysokiego napięcia. Ta linia biegnie gdzieś tam do Kozienic, do Bełchatowa, na południe Polski. W drugim kierunku, który widzimy, to jest Żarnowiec. Gdyby nie szum samochodów przejeżdżających na pobliskiej szosie, słyszelibyśmy szelest tej linii, ona jest pod napięciem. Wykrywacz, który trzymam w ręku, jest włączony cały czas. Nie słychać, żeby wydawał jakieś fałszywe dźwięki, jakieś przypadkowe sygnały. Wykrywacz milczy. Daje sygnał od przedmiotu metalowego. Tutaj mamy jakieś przedmioty w tej trawie. Nie będziemy tego kopać, bo nie mamy pozwolenia, żeby kopać na tej łące. Także wykrywacz jest absolutnie odporny na zakłócenia od sieci energetycznej wysokiego napięcia. To jest największa linia, jaką możemy spotkać w Polsce. Linia jest pod napięciem. Ta linia nie zakłóca pracy wykrywacza Solfernus.